Ktoś zapytał, czy te inteligentne okulary potrafią tłumaczyć język góralski. Mordeczko, te okulary tłumaczą każdy język świata na żywo, więc dogadasz się z Chińczykiem, z kimkolwiek zechcesz, bo one są połączone ze sztuczną inteligencją. Zobacz to, przytrzymujesz sobie ten boczny przycisk z dwóch stron, jak widzisz, świeci się taka kolorowa dioda, tutaj też. Teraz wystarczy, że się połączysz przez Bluetooth do telefonu, odpalisz aplikację i dzieje się magia. Tutaj po boku, tuż przy waszych uszach macie takie słuchaweczki i mikrofony i dosłownie ktoś do was mówi i te okulary od razu to tłumaczą. Bądź moim prywatnym tłumaczem i tłumacz wszystko, to co teraz mówię, z języka polskiego na język hiszpański i na odwrót. Ktoś, co dzisiaj robisz w domu?
Vale, entonces, ¿qué haces hoy en casa?
Jak słyszycie, dosłownie te okulary tłumaczą mi wszystko z polskiego na hiszpański. No i zaraz powiemy coś po hiszpańsku i te okulary powinny przetłumaczyć na język polski.
Escuchan literalmente que estas gafas traducen todo del polaco al español y ahora diremos algo en
¿Cómo te llamas?
Jak masz na imię?
¿Dónde vives?
Skąd pochodzisz?
Najlepsze jest to, że w ogóle zapłaciłem za te okularki dwieście pięćdziesiąt złotych. Jeżeli ktoś chce linka, gdzie kupiłem, to napiszcie mi w komentarzach, to wam wyślę.
Lo mejor de todo es que en realidad solo pagué doscientos cincuenta zlotys por estas gafas.